Cześć, ja jestem Bartolo, dziś mam kolejny odcinek z serii Od zera do milionera na stronie C S G O skins kropka com. Drogi widzu, jeśli nie masz osiemnastu lat, tylko możesz oglądać, nie możesz grać. Czerwony przycisk na dole, subskrypcja wraz z dzwoneczkiem, komentarz i moje social media i użyj kodu Bartolo, który da Ci dziesięć procent przy dodawaniu, dwa dziesięć na start, jeśli jesteś nowym użytkownikiem i codzienną darmową skrzynkę. Dziś nie będziemy otwierać skrzyneczek, bo czekam, aż mi zejdzie trade ban, bym mógł sobie wpłacić skiny. Ale przedstawię Wam historię, jak przegrałem trzysta pięćdziesiąt koła. Ogólnie zaczęło się tutaj. Bitwa za dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, szesnaście, czterdzieści osiem, sto cztery, dwieście, nie, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, sto dziewięć, sto dziewięć, osiemdziesiąt, dwadzieścia jeden, sto dziewięć, dwadzieścia sześć, sto cztery, sto dziewięćdziesiąt cztery. To bitwa, która mnie pogrążyła. Pokażę Wam raz, dwa, trzy, no parę bitewek. Zaczniemy od tej. Oczywiście klasycznie underdog. Oj. Zapomniałem tutaj ten. Bitwa za sześćdziesiąt tysięcy czterysta osiemdziesiąt złotych. No. Zaczyna się dobrze. I nie pamiętam, czym ją wygrałem. Nie, nie przypomnę sobie. Aczkolwiek, no jest dobrze. A nie patrzyłem jak ten. Drogi widzu, przypominam, trwa jeszcze event Champions League przez ostatnie chyba trzy dni. I również przypominam o giveawayach, które Wam zaraz pokażę. No, tutaj trafiliśmy we trójkę rękawice, ale jestem wciąż na prowadzeniu. Aczkolwiek zostało dwanaście skrzynek, więc wszystko się może zdarzyć. Więc, drogi widzu, tutaj cały czas było dobrze, tak? Między mną a Emily jest tysiąc osiemset złotych. Emily wypierdziela, już jest pięć tysięcy złotych, ale między mną a Adrianem jest trzy tysiące. I Adrian w tym momencie trafia Howla za pięćdziesiąt, za czterdzieści tysięcy. Więc mamy bardzo duże prowadzenie, bardzo. I co może pójść tutaj nie tak? No wszystko, wystarczy, trafię Howla. Aczkolwiek jeszcze się nie zapowiada. No i ja trafię naklejkę za pięć tysięcy złotych i tym samym zostaję na swojej pozycji z tego względu, że Emily trafił Rubiego. Piękna kosa.
O, muszę sobie taką wypłacić, jak ją trafię. Ale między mną a Isamu jest dwa tysiące różnicy. No, trzy. Plus minus. Co może pójść nie tak? No wszystko. Wystarczy, że trafię rękawice za cztery koła w ostatniej skrzynce i już jest po grze. Ale nie trafiłem. Czyli wiecie, co to oznacza? Czyli wygrałem sto sześćdziesiąt tysięcy. Dobra, przejdźmy do giveawayów. Przejdźmy do giveawayów. To są giveawaye aktywne. Shadow Daggersy, Shadow Daggersy, Pinstream, Pinstream, Hyper Beast, K O Factory, Mecha Industries, Resent the Red, Midnight Laminate, The Imperator i Mecha Industries chyba mówiłem, nieważne. No i oczywiście event, który cały czas trwa. Pamiętajcie, tutaj klikacie, to macie takie ten, skrzynki otwieracie. I lecimy z kolejną bitwą. Tamta była za sześćdziesiąt tysięcy i ona była wygrana. Więc to była ta. Później zrobiłem bitwę za sto dziewięć. Jedną wam pokażę za sto dziewięć tysięcy. Bo zrobiłem dwie z rzędu. Takie. No i patrzcie na to. Ja i Emil na prowadzeniu. No i w tym momencie Emil na prowadzeniu. Ja trafiam kosy za dwadzieścia koła. Emil trafia motylka za sto koła. <laughs> Patrzcie, jaka pula, nie? Piękna. Z bitwy za sto dziewięć tysięcy zrobiło się sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy. Jak ja bym trafił. Więc lecimy sobie z kolejnymi bitwami. Eee, o, już mam nawet tytuł. Jak przegrałem trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Historia prawdziwa. Później zrobiłem bitwę za osiemdziesiąt jeden tysięcy taką. Wszystko na Jokerze leciałem. Odjebało mi na Jokerze. Oczywiście underdog. Trafiam kosę za dwa i pół, ale Rosso trafia za sześćset siedemdziesiąt. Ja trafiam za trzy tysiące siedemset, Rosso za dwa sto. I w tym momencie Rosso trafia za sześć koła, ja trafiam za tysiąc siedemset i tym samym wychodzę na prowadzenie. I Tiek trafia Karambita za dziesięć prawie koła, a ja Pinstreama. I dziękuję. Dziękuję, dziękuję. A, bo ten Loret, w ogóle patrzcie na to, nie? Szkoda, że mi to nie spadło, o Jezus. No i w tym samym wygrałem dwieście dwadzieścia cztery. No i tu się już zaczęło. Odjebało mi, odjebało mi perfekcyjnie. Drogi widzu, kod Bartolo, pamiętaj. E, odjebało mi tak, że zrobiłem bitwę za kolejną za sto dziewięć. Klasycznie na underdogu, nie? Czy ja już wam ją pokazywałem? Nie, nie pokazywałem jej, dobra. Przepraszam. Każdy się może pomylić. Cyk, ja trafiam kosę za szóstkę.
No gdybym nie trafił tego, to bym był na dużym prowadzeniu. Ale trafiłem. Ten trafia motylka. A nie, to była ta wygrana. Okej, przepraszam. Dobra. Nie zwróciłem uwagi, że to była wygrana. Tak, faktycznie. I potem zrobiłem sobie na Jokerze raz, dwa, dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia pięć skrzynek. Pokażę wam bitwę za dwieście koła, którą zrobiłem. Bo ja robiłem je po trochę, nie? Patrzcie, po ile są to skrzynki. dwanaście tysięcy i trzynaście tysięcy, przepraszam. Ten pierwszy trafił Howla. Ale to dopiero początek, patrzcie dalej. White Lotus. Za sto koła. <laughs> Factory New. Ten trafia Dopplera za osiemdziesiąt. Nie, za trzydzieści, przepraszam. Ja trafiam gówno za tysiąc. No, za dwa tysiące, przepraszam. Ten trafia White Lotusa za stówę. I ta bitwa mnie mega, mega, mega pogrążyła. Niestety. Karambicik. No bo to jest, jak się domyślacie, bitwa przegrana. Przez co muszę poczekać, aż mi zejdzie trade ban, bym mógł sobie skiny powpłacać. Dobrze, że może tu płacić skinami. Rękawiczki za trzydzieści, no za trzydzieści pięć koła. Ale co to, co to teraz zmienia? Jakbym trafił dwa lotusy, o ten trafia Howla. A ja trafił dwa lo-, lotusy z rzędu, to to by mnie uratowało tylko. A trafiłem wulkana za tysiąc dwieście. Jak żyć? O, jeszcze motylek na koniec. Patrzcie na tą bitwę. Patrzcie na to, co tu się dzieje, nie? Piękna bitwa. Kolejne sześćset koła. No i potem, jak już widzicie, o nie to, przepraszam. Jak już widzicie, to się zaczęło. Gdzie jest ta bitwa? Tutaj. I potem przegrywałem, wygrałem, wygrałem. Znaczy przegrałem, przegrałem, wygrałem, przegrałem, wygrałem, wygrałem. To była fajna bitwa. Mm, no bo jak wiecie, ja sobie lubię otwierać. Tak wyglądają moje statystyki, <laughs> jeśli chodzi o otwieranie skrzynek. Pokażę wam jeszcze tą naklejkową w sumie. Za dwadzieścia cztery koła na Jokerze. Też piękna bitwa.
Tradeban mi chyba schodzi jutro, więc jutro będę mógł nagrać już normalny odcinek z budżetem. Bo wiecie, jak to jest, raz masz na koncie trzysta tysięcy, raz masz zero. Dobrze, trochę zdążyłem wypłacić. To jest fajne, to jest fajne, bo możesz sobie e, zabezpieczyć aktywa. I w tym momencie Alex jest na prowadzeniu. Niedużym, bo to jest pięćset złotych, ale wciąż na prowadzeniu. tysiąc osiemset. No drogi widzu, co ja, co ja ci będę mówił? No, było dobrze, wyszło jak zwykle. Niestety. Ale tutaj trafiają, trafiają się czasem naprawdę takie sztuki. O, Titan Katowice dwa tysiące czternaście. I tym samym wyszedłem na prowadzenie. Aczkolwiek wiecie, to jest kwestia jednej naklejki. Ja mogę wyjść na prowadzenie, znaczy zacząć przegrywać, nie? Ten trafił Katowice za trzy dwieście. Więc też jest w miarę dobrze. dwanaście tysięcy, dwanaście tysięcy, osiemnaście tysięcy. Teraz ten trafia Katowice dwa tysiące czternaście. Piękne. Ten trafia Katowice dwa tysiące piętnaście za pięćset dziesięć złotych. Zwykłą naklejkę. Ten też trafia dwa tysiące piętnaście, ale patrzcie, jaka to się piękna pula robi. Drogi widzu, ja się dla was tak poświęcam, więc użyjcie kodu BARTOLO, który daje wam dziesięć procent przy doładowaniu dwadzieścia na start, czyli na darmowa skrzynka. Ja tutaj załamany, bo myślałem, że to są Katowice dwa czternaście, nie? No i patrzcie teraz. Bang! Wygrałem to. Patrzcie, osiemdziesiąt tysięcy. Widzieliście? Piękna bitwa. I drogi widzu, kończymy. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. I co? Subskrypcja, dzwoneczek, komentarz, łapka w górę i kod BARTOLO. Oraz widzimy się w następnym odcinku. Siemano.